Cześć wszystkim, tu karlos jeden, a to kolejny odcinek z Hero Zero. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze, więc zacznijmy. Dobra, co dzisiaj będzie w odcinku? Dzisiaj wam opowiem e, fajny challenge, który będziecie oczywiście e, ciekawe do zrobienia. E, bo jeżeli ktoś nie wie lub wie, to zaraz wam, wam coś ciekawego pokażę. W misjach oczywiście. Może już dużo osób o tym wiedzieć, ale niektórzy jeszcze o tym mogą nie wiedzieć. A następna sprawa... E, e, powiem wam, jakie będą są następne Hero Coiny, bo dużo osób się, może się też e, pytać e, mi na wiadomościach, bo już dostałem dzisiaj jedną wiadomość, jakie są następne Hero Coiny i porobimy sobie oczywiście jakieś tam zadanka, więc co? Zaczynamy e, od challenge'u, więc jeżeli ktoś nie wie lub wie, dzisiaj jest e, szóstego listopad, a jeżeli ktoś nie wie, to od szóstego listopada e, do dziesiątego, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli nie, to możecie mnie oczywiście poprawić mnie w, e, w komentarzach, jest e, aktualizacja, Boże, update jakby taki malutki, czyli, że jest kasyno nielimitowe. Czyli możecie zakręcić dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć chyba razy, bo ktoś mi wspominał, że można zak-, zakręcić dziesięć tysięcy prawie razy, więc ogłaszam dla was taki malutki, jakby powiedzieć, no taki challenge'ik. Za każde trzy łapki w górę to jedno kręcenie, więc jak zostawicie przykładowo sześćdziesiąt łapek w górę, będziemy kręcić dwadzieścia razy, albo trzydzieści, e, lajków, no to będzie dziesięć razy, więc w zależności oczywiście to od waszych lajków, no bo wiadomo, nagrody są, ale jeżeli ktoś nie wie, nagrody są pom-, e, pomniejszone o dwa razy. E, dlaczego? No, osoby, którzy mają na przykład, wiecie, grają ostro w oponkach, przykładowo takie na przykład topki, no to już możecie sami domyślić, że przykładowo yy, Nowa Lecho no Hawk, czy jakoś tak, przepraszam za twój nick, wczoraj miał jakieś dwie-, dwieście sześćdziesiąt coś, no to bił piętnaście poziom, no i miał dwieście pięćdziesiąt trzy, jeżeli dobrze pamiętam, no i bił trzynaście leveli. Freddy Krueger miał dwieście pięćdziesiąt coś i no jak sami widzicie, dzięki temu oczywiście kasynie można łatwo pozbywać sobie expa, monety, yy, zwierzaczki na przykład, yy, co jeszcze można, expa, yy, energię, treny, no i inne tam mele. No i, e, jeżeli ktoś pyta się, ile można wygrać na przykład trenów czy energii. Jeżeli dobrze pamiętam, to tak, treny można oczywiście maksymalnie wygrać czterdzieści. Oczywiście od razu mówię, nie jestem pewien na sto procent, bo jak mówię, mm, każdy level ma co innego.
Więc nie wiem, czy to zależy od levela. Wspomagacz, na przykład tutaj umiejętności macie na czternaście dni, czyli ogólnie dwadzieścia e, e, tego oponek. O, przy okazji moja osoba to tam wygra golda, więc e, gratuluję. E, ceny, mówię, czterdzieści, energii, jeżeli dobrze pamiętam, albo siedemdziesiąt, albo sto. Nie, nie jestem jak coś na sto procent pewny. Peta, no to peta, e, przedmiot to przedmiot. Można oczywiście trafić przedmiot złotą ramkę, albo oczywiście e, broń rzucaną. E, zwierzaczki i co? I z takich najważniejszych, e, co powiedziałem, wymieniłem, więc to tyle. E, zaraz oczywiście będziemy kręcić kołem. E, coś gdzieś tak, nie wiem, za kilka minut. E, następne oczywiście mm, tego, e, po, co mam powiedzieć, czyli następne Hero Coiny. Jakie będą nowe Hero Coiny? Eee, następne Hero Coiny, czyli tam dwunastego czy tam trzynastego listopada, chyba dwunastego listopada będzie towarzysze. Tak, towarzysze, czyli jeden na przykładowo, jeden poziom to jeden Hero Coin. Czyli to jest dla osób, którzy mają bardzo dużo e, towarzyszy. Ja niestety mam tylko dziesięć, w tym oczywiście no siedem, bo jak bonus będę miał, no to będę miał już na full. Więc niestety to jest dla osób, którzy mają po prostu dużo towarzyszy. Jeżeli ktoś ma dużo towarzyszy, no to tam wygrywa Hero Coin. Więc za każdy jeden level to jeden Hero Coin. Więc polecam tak przygotować się na przykład, jak macie pierwszy level peta, zostawcie sobie na przykład, nie wiem, taką resztkę czy coś. Bo jak dobijecie jednego czy tam dwa questa, to wtedy macie poziom. Ja już to powoli oczywiście zacząłem, tu już powoli expi tego pecika, ale na razie moim y, głównym celem jest bonus na trzydziestym level, żeby mieć łamacz kości. E, dobra, e, co jeszcze mam tu powiedzieć? Krówka, to na razie nic się za dużo nie zmieniło. Oczywiście tu modyfikacja została zrobiona. Oczywiście do dupy e, z tymi e, z umiejętnościami. No trudno się my, wiesz to, bo i tak mam tego questa, to oczywiście odbierzemy wszystko. No jak mówię, dużo się nie pozmienia kryjówce na razie, a aktualnie jestem e, w kryjówce w Sławie sto osiemdziesiąty czwarty, w rozwoju oczywiście, przepraszam, nie sława, tylko rozwój, bo ja bardziej, bardziej walczę o rozwój, bo jak będę miał przykładowo dziewięć procent, no to bez problemu mogę mieć top już e, sto, sto trzydzieści, jeżeli dobrze pamiętam, nie? E, sto czterdzieści, no bo już dzisiaj się trochę dziesięć osób powiększyło, więc moim celem, no to wiadomo, za trzy dni zbudowania, e, najpierw tak, kryjówki na trzynasty poziom i cybertematyczne, wiadomo co mówiłem w poprzednim odcinku. I już wam mówię, to laboratorium cybernematyczne, żeby oczywiście mieć większą jedność.
Eee, co tutaj mamy? Czy coś jeszcze w zadaniach mam? Nie, no jeszcze nic nie mam w zadaniach. Za cztery godziny to niestety to po odcinku. No to co, może powrócimy oczywiście do kasynka, czyli zobaczymy z jedenastu prób ile dostanę. Znaczy nic nie padnie. O, albo wspomagasz. Czeka na ile? Na trzy dni. Akurat mu misja musiałem dzisiaj kupić. No, no takie jak to się mówi unlucky. No ale trudno. Eee, mówi się trudno. Akurat dzisiaj dostałem po informację, że wygrałem konkurs na fonu, na fonu Hero Zero. Eee, o tym opowieści halloweenowej. I wygrałem oczywiście sześćdziesiąt oponek, jeżeli ktoś nie wie, no to macie forum. To możecie sobie oczywiście zobaczyć. Więc dzisiejsze też jakaś nagroda wpadła. O, dwa przedmioty. Fajnie, itemek dostanę. O! Kurde, no troszeczkę słabe, bo... Mm, bo siłka, ale zobaczymy, zastanowię się. Może się przydać, jeśli będzie broń rzucania, to będzie fajne kombo. Wiadomo, no siła daje, ale wiecie, zawsze to coś daje tam, nie wiem, tam dziesięć, może dwadzieścia siły, zobaczymy. No bo to jest bonus siedem procent. O, tam było prawie energię. Trudno. No jak sami widzicie, nagrody są pomniejszone dwa razy, no bo wiadomo, jak kasyno jest limitowe, no to wiadomo, można sobie kręcić ile się chce. Zobaczymy, co jeszcze coś ciekawego wpadnie. No, prawie byłby kolejny wspomagacz, no niestety. Expik. O, dobra, jest energia, czyli dwadzieścia, dobrze pamiętam, tak dwadzieścia, więc zawsze to coś oczywiście. Później co, co wykorzystamy. Co to będzie następne? En nic. Myślałem, że energia. I ostatnie na dziś. Zobaczymy, co dzisiaj będzie ciekawego. No niestety też nic. dwa i pół tysiąca expo przynajmniej. Więc dzisiejsze takie kasyno. E, dostałem przynajmniej item, więc no zawsze to coś. A nie, nie siła, inteligencja. O kurde, gdyby zdobyć na przykład broń, to byłoby fajnie. No i trudno będzie, ciężko będzie, zobaczymy. No bo dużo na tym się straci. Dobra, na razie tu chowamy. Do moich i to oczywiście ekwipunku. Eee, lupek trzeba odświeżyć, bo nie mam broni rzucanej. Więc cyk. Mm, dobra. Więc co mogę jeszcze powiedzieć? To tyle z mojej strony, bo dłuższych odcinków nie będę wam robił. Yy, tu oczywiście też oczywiście odbierzemy jednostki treningowe. Yy, jak stoję oczywiście jeszcze z karnetem. Czy coś w karnecie jeszcze mam zrobione?
E, właśnie, e, bo dużo osób może też o tym nie wiedzieć w kanecie. Polecam wszystkie ode odebrać questy, przy, e, boże nie questy, z, e, bonusy, które na przykład macie, bo jak nie odbierzecie za pięć dni, sześć godzin przykładem u mnie, no to te wszystkie nagrody, które macie, które nie, oczywiście nie odebraliście, no to będą stracone, więc polecam oczywiście wszystko już, nie wiem, powoli oczywiście zbierać, czy już nie wiem, odebrać, no bo jak mówię, szkoda e, będzie oczywiście stracić, więc radzę wam oczywiście wszystko odebrać, bo wiecie, no potem będzie lipa. Dobra, czy coś tu mam ciekawego? Mm, nie, nic, dobra. Mm, to co? Kończę odcinek. Pamiętajcie oczywiście o challenge'u za każde trzy łapeczki w górę, to jedno kasyno więcej. Eee, I co mogę jeszcze powiedzieć? I to tyle z mojej strony. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki na cześć i miłego dnia lub wieczoru wam życzę. Serdecznie zapraszam oczywiście na Discorda i Instagrama. Linki są w opisie. Cześć!